Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś tutaj z mojego ogrodu. Lecę na rybki, biorę dzisiaj ze sobą dziadka, też chciał troszkę iść pochodzić, więc idziemy razem na swoją kładkę na jezioro bagienne. Idę po kije. Wcześniej już uszykowałem zanętę. Dzisiaj, bo chcę dzisiaj iść i jutro. Już moje. Macie tutaj wszystko uszykowane, już porobione kulki, przynęty, zanęta, wędki, torba, siatka, podbierak. No i się zbieramy na ryby. No i dobra, lecimy na ryby. Dziadek już tam gotowy, wychodzi. Ja już też mam pokrowiec, torbę, przynęty, lecimy. No, jak widzicie, dochodzimy do mojej kładeczki z dziadkiem. Błoto dalej jest, bez gumowców. O, na opartego wszedłby, ale po co? No i dochodzimy, troszkę posiedzieć. Widzę pokrowce porwane. Trzeba będzie wymienić worki, ale to się zrobi.
Na którym siadasz?
No na prawym. No jak widzicie, rozkładamy się. Tutaj mój dziadek, Józek. Cześć dziadek.
Cześć.
No, widzicie, już sobie łowi. Ja powoli mandżur będę rozkładał. Zaraz zanęcimy i zobaczymy, co to się będzie działo. Woda fajna. Powoli już tutaj te kapelony opadają na dno. Który dzisiaj dwudziestego trzeciego września, więc może jeszcze taki najlepszy teraz okres, połapanie jeszcze na spławik. No i zaraz jesienią to już drapieżnik. No dobra, do łowienia dzisiaj kukurydza. No i biały, świeży biały, kupiony. No i tutaj porobione już kule w domu, tak co widzieliście. Jest tutaj konopia, smak wanilia jasna, jest tutaj pinka zamarznięta i kukurydza. I to podamy do wody. Ja sobie jeszcze jutro przyjdę, więc mam taką jeszcze serię zrobioną na jutro. Zostawiłem to w tym domku ogrodowym. Podnęcimy dziadkowi. Dziadek to dzisiaj powiedział, że chce połowić sobie po prostu płotek, więc mu tam trzy kule damy. No i niech sobie łowi. No a ja sobie też tutaj zanęcę. No ja bym chciał dzisiaj, wiadomo co, karasia albo lina, ale zobaczymy. Zanęcam teraz całość, potem już raczej nie będę nęcił.
Fajna, duża frakcja, więc powinny to ryby wybierać. No i ja jutro jeszcze rano przyjdę. Dziadek raczej nie. No i widzicie, wszystko wynęcone. Resztki. Z tego robię sobie stolik na moje przynęty. No to tutaj. No i dobra. Rozkładam kije. Oczywiście łowię na swoje green pointy. Pytacie o to. Więc są to green pointy. Kołowrotek Mikado trzy tysiące Sensual. Żyłka zero dwadzieścia, przypon. Na jednej mam zero osiemnaście, a na drugiej zero dwanaście. Delikatnie. I tutaj macie Green Point, Televis, Jackson i tutaj trzy sześćdziesiąt. Oczywiście, oczywiście nie ma fokusa. Czekajcie. O, pięć do trzydziestu gram. No i to są moje takie teleskopy, które używam do łowienia na spławik. Oczywiście to, co widzicie, jest sama agrafka, spławika nie ma. Spławiki mam tutaj w torbie, specjalnej tubie. Nie przenoszę ich tutaj w pokrowcu gdzie wędziska, bo po prostu się niszczą. Zakładam je po prostu tutaj na tą agrafeczkę i łowię. No i tutaj mam właśnie w torbie tubę ze spławikami. Jak widzicie, biorę swoje spławiki, które mam tutaj już do tych wędek. Ci, co mnie oglądają, subskrybują, wiedzą, jakie to są spławiki. A ci, co nie, to wam pokażę. I są to hegony czterogramowe. No i tutaj sobie na razie tubę odłożymy, niech leży. A tutaj, tak jak widzicie, są dwa green pointy. Identyczne zestawy, bo ja tak lubię łowić. No i tutaj mam tą agrafeczkę. O. I po prostu nakładam sobie spławik już na wodzie. I to jest cała filozofia. I to samo wykonuję tutaj z drugim wędziskiem. Pyk, pyk. No i jest. I są gotowe zestawy. Teraz jeszcze tylko sprawdzę sobie grunty, bo tutaj dawno nie byłem. Więc zobaczymy. No i tutaj ta wędka moja lewa leci na razie na samą kukurydzę. Jedno ziarno. Sprawdzę. Później będę oczywiście testować i bawić się. I ona idzie tutaj po tej lewej stronie. O.
Grunty, jak widzę, są troszkę przyduże. Tak nie, ten spławik nie powinien stać. Więc od razu sobie zmniejszę grunt. No i dobra, jak widzicie, ten kij jest ustawiony, stoi tam spławik gdzieś tu. A tutaj teraz drugi kij i on będzie na białe robaki. Spróbujemy na to. Zielska jest masa. Czyściłem to trzy razy, chyba bo cztery już w tym roku. Teraz już dawno znowu nie byłem, znowu zarośnięte. No ale musimy sobie poradzić, jak jest. Daję na początek trzy białe. Tego nie widzicie, teraz widzicie. Trzy takie białe. Jeszcze jeden. No i dobra, to idzie do wody. Zobaczymy, co będzie. Dalekich rzutów oczywiście tutaj nie ma. No i niech postoi chwilę ten spławik. Zobaczymy. No i łowimy. Dziadek już tutaj parę drobniczki połowił, parę płotek. No i zobaczymy. Mam branie na tą wędkę. Wystawiło tak spławik, ale to raczej drobnica. No i porzuciło na białego robaka. Ale jeszcze chwilę zostawię, zobaczymy. No już kapelony gniją, będą powoli opadać. No i się pochodzi na szczupaka, na różne jeziora. Oczywiście na to też tutaj przyjdę. Zobaczymy, co będzie. Przejdę z wami spinningiem. Ale jeszcze wykorzystajmy do końca to, że można połowić sobie właśnie na wędki spławikowe. I na sam spławik. Chillaucik fajny. Nie, dziadek? Mówię, chillaucik fajny.
No.
No.
Ciepło, nie? dwudziestego trzeciego września, cieplutko. Jak tam widzicie, jakieś bąble idą. Ale na razie kontaktu z rybą zero. Dziadek tam zrobił kilka drobnicy, parę płotek. A tak z linem, karasiem cisza. No ale cóż, czekamy. No, tak jak widzicie, jeden stoi tu, drugi tu. Zmniejszyłem troszkę grunty, bo na samym dnie już jest ta moczara, dywan z moczary znów. Nie było mnie tutaj nie, dosłownie niecałe dwa tygodnie, a już jest znowu to samo, co było czyszczone ze szwagrem. A teraz łowię po prostu, że nad tym dywanem. Zobaczymy. No i takie płoteczki biorą, jak widzicie. Wreszcie jakieś tutaj branie mam na tym spławiku znowu. Bo tak to no, podniósł i znowu cisza. Tak to nic się nie dzieje, nawet drobnica nie chce brać za bardzo. Dziwne trochę, ale tak to jest z tym naszym wędkarstwem. No i znowu to samo. Podniósł, jak widzicie. To chyba drobnica. No i bym musiał to ciąć już za chwilę, bo no, siedzi, jak widzicie, drobnica. O, nawet się spięła, ale to była płotka. No, białe robaki. Więc co? Przerzucamy. Założę świeże białe robaki do wody. Albo nie, spróbujemy, wiecie na co? Na samą kukurydzę. Jedno ziarenko na razie. Podsypałem trochę tą kukurydzą, więc zobaczymy. No i dobra. Opieramy zawędeczkę na podpórkach i czekamy dalej, co się będzie działo.
Kolejne branie, ale to na pewno drobnica raczej. Na kukurydzę nic nie chcę brać, znów wróciłem do białego robaka i są właśnie takie efekty, jak widzicie. No, siedzi, ale taka w miarę fajna, o, wpięła się. Ale fajna była ta płotka, prawdopodobnie. Ładna. Zmieniam robaki z powrotem do wody. No, próbuj na białego, może akurat coś, chociaż drobnica będzie brała. No tak to cisza jest. Lin się pokazał tam, tutaj chyba z dwa razy przy tym spławiku zapienił, albo to karaś. A tak na razie cisza, ale jeszcze posiedzimy do wieczora, jeszcze trochę czasu jest. Nie, dziadek? I zobaczymy. Ale że drobnica nawet nie bierze, dziwny dzisiaj jakiś dzień. No i chociaż na białego zaczęła brać drobnica. Nie, dziadek? Jest chłopaki lin. Przypienił i od razu wziął, siedzi. Ładnie go wyholujemy. Chyba lin. Tak, lin. Nieduży, ale lin. Dziś dziadek udało się. Przyszedł wieczór i jest. Mamy lina. Słonko powoli zachodziło. Ja już tam widziałem, że on powoli zaczyna pienić. Wyczekany. Już go wam zaraz pokażę. Maluszek. Ta, jak tutaj wszystkie u nas ryby na tym torfie. No i tak się ładnie prezentuje. Piękna rybka. I widzicie, tak się prezentuje lin. Na białe robaczki. Piękna rybka. Jedna sztuka jest. Na razie idzie do siatki. No i łowimy dalej. No i dobra, do wody z powrotem. Na białe robaki. Trzy. Czekamy na kolejną rybę. No i widzicie, jest już wieczór. My powoli będziemy z dziadkiem się zwijać do domu. Ja już łowię na jednego green pointa. Jeden już jest schowany w pokrowcu. Rybka jest w siatce. Zabieram ją, bo moja mama chce ją przyrządzić, więc ją zabieram. Jest wymiarowa. Zmierzyliśmy ją tutaj z dziadkiem. Poza kamerą ma trzydzieści jeden centymetrów, więc można ją wziąć. Fajna rybka. No i co, z dziadkiem się teraz jeszcze... Dziadek pożegna się z widzami.
Subskrybujcie kanał.
No, na razie. Widzicie, subskrybujcie kanał. I co? I widzimy się z kolejnymi filmami z wypraw wędkarskich na Informatyk I T. Na dziś to tyle. Cześć!